Om Namah Shivaya. Kreta. I'm here only till end of June. We have contract like this for accommodation. So whoever wants to come when I'm here, 100% I'm here till end of June. After that, I don't know. The God will decide where I'm going. So if you ever want to come for yoga retreats, yoga, June. You have to ask me before. Because July, August, I don't know where I am. Maybe I will go back in India. Maybe I'll be back to Thailand. Ktokolwiek chce przyjechać do Krety, na przykład na jogę, na przykład ze mną, ale niekoniecznie, może ktoś przyjechać chce się poopalać, to jesteśmy tutaj na pewno do końca czerwca, bo taki mamy kontrakt. A później, w zależności od sytuacji na świecie i czy się dogadamy tutaj z właścicielem na przedłużenie, to będziemy lub nie. Tam, gdzie bogowie decydują, tam będziemy. Także na pewno do końca czerwca, a później to nie wiadomo. Nie wiemy, co się wydarzy po zaćmieniach. Coś tam wiemy, ale nie straszymy. Także jakby ktoś się chciał jeszcze wybrać na Kretę, póki ja jestem, to do końca czerwca jest czas. A później będziecie mnie szukać na świecie. <laughs> Może w Indiach, może w Tajlandii, może na innych wyspach. Zobaczymy. Om Namah Shivaya.